Po raz kolejny witam Cię serdecznie i zachęcam do wspólnego rozważenia Bożego Słowa, jakie dziś kieruje do nas Kościół w swej liturgii, które to Słowo może stać się dla nas światłem na naszej drodze. Dziś po raz kolejny usłyszymy o Janie Chrzcicielu. To świadectwo Jezusa o nim, o największym z proroków, o tym, który, jak mówi Jezus, był nawet więcej niż prorokiem. Był tym wysłańcem posłanym przed samym Mesjaszem. W Ewangelii Jezus mówi, pytając tłum, kogo przyszli oglądać. Czy szukają człowieka w miękkie szaty ubranego? I mówi, to w pałacach są ci, którzy miękkie szaty noszą. Bo Jan Chrzciciel swoją postawą mówił o rzeczach trudnych. Wzywał do bardzo trudnej rzeczy, jaką jest nawrócenie. Ale ci, którzy szli za jego głosem, ci, którzy wyznawali grzechy, którzy pragnęli zmienić swoje życie, po chrzcie Janowym odchodzili szczęśliwi. Izajasz w pierwszym czytaniu mówi dziś o Jerozolimie, że została porzucona, ale teraz wraca do miłości Boga, że zostanie przygarnięta i odnowiona. To też opis tego, co dzieje się w duszy człowieka, który się nawraca. Przestaje być porzucony, a zostaje ogarnięty Bożym miłosierdziem. Przestaje błąkać się daleko od Pana, a staje się Jego przyjacielem. I dlatego w dzisiejszej Ewangelii tacy grzesznicy jak celnik rozradowują się tym, że zostali wezwani do nawrócenia, że przyjęli chrzest Janowy i przyznają słuszność Bogu. Ale są też, też tacy, ale są też tacy, którzy stoją z boku. To faryzeusze przekonani o swojej prawości. Oni, jak pisze ewangelista, udaremnili zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Jana.
Można udaremnić Boży zamiar względem siebie, nie przyjmując nawrócenia, trwając nie tyle w swoich grzechach, co w swoim przekonaniu, że samemu jestem w stanie się zbawić. Zachęcam Cię dzisiaj do odpowiedzi na pytanie, czy ufam Panu Jezusowi? Czy wierzę, że tylko On może dokonać we mnie cudu nawrócenia? Czy wierzę w to, że Jemu powierzając się, zyskuję szczęście, tak jak zyskali go grzesznicy i celnicy, którzy przychodzili do Jana Chrzciciela? Czy wierzę w to, że warunkiem mojego szczęścia jest nawrócenie, czyli zmiana sposobu myślenia o sobie i o Panu Bogu? Niech to dzisiejsze słowo prowadzi Cię, niech oświeca drogę Twego życia. Ja będę Cię wspierał modlitwą i zapraszam na jutro na kolejne rozważania.